Cześć, oto moja szkoła, Zespół Szkół nr 2 w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dobrze trafiłeś. To świetne miejsce dla Ciebie, gdzie zdobędziesz ciekawy zawód, spotkasz fajnych ludzi, a do tego spędzisz miło czas. Chodź, pokażę Ci szkołę na miarę czasu.
W Zespole Szkół nr 2 w Ostrowcu Świętokrzyskim zdobędziesz ciekawy, przyszłościowy i poszukiwany zawód. Uczymy się zarówno w szkole, jak i na zajęciach dodatkowych. W ciekawy sposób rozwijamy swoją wiedzę i umiejętności. Tu rozwiniesz swoje talenty i pasje. Przecież każdy jest w czymś dobry. Ty też. Interesujesz się sportem? A może jeszcze o tym nie wiesz? Ta szkoła jest właśnie dla Ciebie. Spokój i relaks znajdziesz w naszej strefie relaksu. Tu możesz poczytać, wypić kawę, pogadać z przyjaciółmi albo po prostu odpocząć. Ale nie samą nauką człowiek żyje. Tu jest naprawdę spoko. Tu spróbujesz swych sił jako prezenter telewizyjny, kamerzysta czy montażysta, pracując w szkolnej telewizji, CZYLI.TV. Każdego roku wyjeżdżamy na praktyki zagraniczne. W przyszłym też jedziemy. Do Marbelli w Hiszpanii. Piękne miejsce. Słońce, plaża, wspaniałe widoki. No i oczywiście doskonalenie zawodowe. Przyjdź i przekonaj się sam. To miejsce idealne dla Ciebie.
Po prostu zrób to!